Witam serdecznie. Skoda Octavia z 2021 roku z przebiegiem około 67 tysięcy kilometrów. Samochód bezwypadkowy, bezkolizyjny. Nie uczestniczył nigdy w żadnym wypadku. Wszystkie elementy są w oryginale. Ostatni przegląd na 56 tysięcy kilometrów, z tego co pamiętam. Teraz należy wykonać kolejny przegląd olejowy. Samochód bardzo ładnie utrzymany, bez większych mankamentów. Jedyny mankament jest kilka wgniotek tutaj z tyłu na masce, które postaramy się zawieźć do wgniotkarza, żeby to wyciągnął. I poza tym nie ma żadnych innych mankamentów. Felgi nieporysowane, opony zimowe. Szyba oczywiście oryginalna. Bardzo fajna wersja Styla. Pokażemy w środku. Oczywiście zaraz zmierzymy sobie również grubość powłoki lakierniczej, która również widnieje na ekspertyzie rzeczoznawcy wraz z przebiegiem. Kolejny raport jest również wykonany przeze mnie innym przyrządem, jeżeli chodzi o grubość powłoki. I za chwileczkę, tak jak wspomniałem, zmierzymy sobie i nagramy filmik. Jeżeli byłyby jakiekolwiek dodatkowe pytania, jestem do dyspozycji. Innych mankamentów autko nie ma, oprócz tych malutkich wniotek z tyłu na masce. Oczywiście można go przepolerować, nałożyć powłokę ceramiczną, ale to już wedle preferencji przyszłego użytkownika.